Okej, słuchajcie, standardowo zaczynamy wywiady ze zwycięzcami. Zwycięzca e, klasy Buggy cztery W D Stock i dwa W D Stock, Paweł Czajkowski. E, Paweł, zgarnąłeś dzisiaj komplet, wygrałeś obydwie klasy stokowe. Ogromne gratulacje, a dodatkowo jeszcze na stole leżą e, trofea za zajęcie pierwszego i drugiego miejsca w e, wirtualnych Mistrzostwach Polski, które odbywały się od kwietnia do czerwca, no, w wirtualnej przestrzeni na symulatorze V R C. No ale zacznijmy od tego, jak ci się jeździło na dzisiejszych zawodach, no i jak oceniasz swój występ, no bo dwa pierwsze miejsca, ale czy było łatwo, czy jednak trochę szczęścia i dużo walki na torze?
Nie, no jeździło się całkiem fajnie. Z treningów kontrolowanych na dwóch pierwszych miejscach do kwalifikacji startowałem, ale w kwalifikacjach już tam ma walka z cztery W D, trochę musiałem pogrzebać w ustawieniach. No i skończyło się, że startowałem w dwa W D z drugiego miejsca, a w cztery W D z czwartego. No udało się dojechać na pierwszym, chociaż raz w dwóch klasach. Także no super, fajny tor, fajnie mi się jeździło.
No to tak, ja tutaj, Paweł, miałem okazję obserwować twoje biegi i zresztą rozmawialiśmy po tych biegach, że mimo błędów, które ci się przytrafiły i to nawet takich poważnych, gdzieś tam wylecenie poza tor, serwis, który chwilę zajmował, postawienie na, na tor z powrotem twojego modelu, ale i tak później konsekwentnie kółko po kółku, kółko po kółku po prostu odzyskiwałeś pozycję i wychodziłeś na punktowane, wysoko punktowane pozycje, które dały ci zwycięstwa, więc fajnie się oglądało twoją jazdę. Po profesorsku w sumie trochę pojechałeś.
No tak. No tak zwykle mi się to przytrafiało, że gdzieś tam spadałem zaraz na samym początku przez jakiś głupi błąd i potem no, starałem się to odzyskać. No to też jest trochę ryzyko, no bo musisz zacieśniać te wszystkie zakręty, precyzyjnie jechać, żeby nadrobić czas po prostu, no. No ale udało się wszystko, więc super, ja jestem zadowolony.
Sezon otworzyłeś niesamowicie. Powiedz jeszcze, czy wirtualne Mistrzostwa Polski będą kontynuowane, czy na razie jest przerwa, jak, czy w ogóle nie będą kontynuowane, jak to tam widzisz? Po, po...
Znaczy, no w offroadzie było całkiem fajna frekwencja, w onroadzie tak naprawdę jedne zawody, z których się odbyły, w których mo- można było coś uzyskać, a reszta to tam były jedna, dwie osoby startowały, więc po prostu on-road na asfalcie no, nie był zbyt popularny, więc ja nawet odpuściłem e, robienie jakiejkolwiek klasyfikacji. No możemy spróbować na dywanie, może będzie więcej chętnych.
Okej, słuchajcie, jakbyście byli chętni wystartować w wirtualnych Mistrzostwach Polski albo poćwiczyć, to można się do Pawła Czajkowskiego odezwać. On jest bardzo obeznany w temacie i na pewno trochę pomoże i pokieruje. Paweł, gratuluję ci wyników, fajnie otworzyłeś sezon. Następna runda za miesiąc, do zobaczenia i widzimy się, hej.
Oczywiście, widzimy się za miesiąc.
Słuchajcie, i teraz mam gościa, którego jeszcze w studiu nie miałem okazji gościć, ale w zeszłym roku rozmawiałem z jego tatą, ze Zbyszkiem i już Widziałem, że bardzo masz dobre tempo i powtarzalność, jeżeli chodzi o jazdę w klasie dwa W D. No i patrz, długo nie musiałem czekać i już lądujesz na pozycji lidera. Lidera, jeżeli chodzi o klasyfikację juniorską, wygrałeś ją i ogromny sukces, bo stanąłeś dzisiaj na podium, trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej wśród wszystkich zawodników, więc niezłe sukcesy. Powiedz, kurczę, nie próżnowałeś teraz w przerwie między sezonami.
No, naprawdę jest to dla mnie duży sukces, patrząc na to, co zająłem w ostatnim sezonie, a co zgarnąłem w tym sezonie. E, No, trening, no to nie mamy t- takich opcji jak na przykład w Łodzi, ale dużo trenuję na V R C Pro i tak to to ostatnie zawody na hali miałem w sierpniu. E, W międzyczasie jeździłem na glinie w R C Stodole. No a w, z treningów to głównie mies- co miesiąc mamy zawody w Tucznawie na hali z, jako nasze stowarzyszeniowe zawody. A tak to, to raczej V R C Pro. Większych treningów raczej nie mam takich y, regularnych, bo nie mam na to możliwości po prostu.
No tak, ale jak widzicie, uczestnictwo w zawodach, które raz na jakiś czas, czy lokalnie, czy krajowo się odbywają, do, kiedy dołożymy do tego treningi w V R C i może jakieś zawody też na, w innych klasach, na, tak jak tutaj u Huberta przykład gliny, no to jednak te umiejętności rosną i możemy wtedy szybciej, sprawniej kierować tymi modelami. Hubert, ogromne gratulacje, fajnie się patrzyło na twoją jazdę. No i tutaj z zaciekawie-, zaciekawieniem będę patrzył na kolejne rundy i kolejne twoje biegi, bo no, tempo jest niezłe.
Dziękuję bardzo. No, cieszę się, że y, ludzie patrzący na mnie tak mówią, bo to zawsze też jakieś dodaje otuchy i moich umiejętności wzrastają przez takie słowa. Dziękuję.
Dzięki. Gratulacje. E, Okej, słuchajcie, pora na juniorów. W, w tym sezonie mamy podział na młodzików i juniorów. E, Kacper już wyrósł z młodzików, bo ma dwanaście lat skończonych, więc rywalizuje w juniorach i w tych juniorach udało się drugie miejsce w klasie Buggy dwa W D i pierwsze miejsce w klasie cztery W D. E, jak się bawiłeś i jak ci się podoba ten nowy podział?
Nowy podział y, jest trochę, przyznam, dla mnie dziwny, bo dziwnie mi jest patrzeć na to, że y, juniorzy, w sensie teraz młodziki, y, zawodnicy z R C Sport Planety z Łodzi, czyli ni-, przykładowo Nikodem Turkowski, Janek Wajk, y, nie, sta-, nie stają już po prostu ze mną na podium w klasyfikacji juniorów w klasach stokowych, tylko stają y, na podium młodzików. Jest to dziwny podział, no bo jednak moim zdaniem zasługują na to, żeby zostać też wyróżnieni jako juniorzy, ale nie narzekam. Y, Zdobyłem drugie miejsce w klasie dwa W D Stock, a ogólnie byłem czternasty, a w klasie cztery W D Stock zająłem szóste miejsce i pierwsze w juniorach.
E, Okej, Kacper, jechałeś nowym modelem Team Associated B siedem. E, Powiedz jeszcze pokrótce, jak ci się nim jeździło, czy widzisz różnicę między B sześć dwa, którym ścigałeś się w poprzednim sezonie?
Widzę dużą różnicę, bo byłem w stanie walczyć z zawodnikami, którzy regularnie, y, uczęszczali w finale A, więc, y, na pewno moje umiejętności y, się podwyższyły, ale też na pewno jest to wina tego nowego modelu, który ma y, wiele usprawnionych rozwiązań i nie, bez, zarzu- bez zarzutu się prowadził ten model, jeździł po prostu świetnie.
Okej, Kacper, gratuluję Ci osiągniętych wyników. Za miesiąc kolejna runda, więc jest chwila czasu, żeby przemyśleć, co w tych modelach teraz pozmieniać, a za tydzień jeździsz w drugiej rundzie halowych Mistrzostw Polski onroadowych, więc kalendarz napięty.
Kalendarz jest napięty, to, y, to już jest trzecia runda y, w tym miesiącu, więc będzie fajnie, ale czekam na ten on-road, bo w on-roadzie jest zdecydowanie ciekawsza walka, bo mam tam zawodników, z którymi mogę się cisnąć na każde milimetry.
Okej, Kacper, dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.
Okej, słuchajcie, obok mnie gość, którego na pewno doskonale znacie z naszych relacji e, lub z zawodów, jeżeli uczestniczycie w zawodach, e, czyli Sebastian Chrzanowski. E, Sebastian, ogromne postępy w swoim wykonaniu na przestrzeni e, kilku lat. Treningi na R C Sport Planecie no, dają rezultaty niesamowite. E, Od tego sezonu ścigasz się w klasach Modified, e, czyli dwa W D i cztery W D Buggy. E, Porzuciłeś klasy stokowe, zrobiłeś tam miejsce dla innych zawodników. No i duży sukces, bo obydwie klasy wygrałeś. Jak się bawisz w tych nowych klasach? Powiedz, jak ci się jeździ?
Y, No, bawię, bawię się świetnie. Y, No, cz- czuję, że będzie bardzo dobra rywalizacja. Y, No, będę musiał trochę potrenować, żeby dorównać tym najlepszym, ale myślę, że kilka lat i, i będzie, i będzie dużo lepiej.
I ich dogonisz. A powiedz, powiedz, duża jest różnica między jazdą stokiem a jazdą modi?
No, ogromna, no po prostu duża, bardzo duża różnica. E, Dużo szybsze są modele, inne ustawienia, płynniejsze są, no
Ale lepiej ci się jeździ, czy tęsknisz za stokiem?
lepiej się jeździ. No znaczy, no na razie jeszcze y, trochę tęsknię, ale
No ta runda też nie obfitowała w wielu zawodników w klasach Modified, więc to musimy poczekać, aż się sezon rozkręci.
tak.
E, Mam nadzieję, że te kolejne rundy przyniosą większą frekwencję i że będziesz miał też większe pole do popisu, jeżeli chodzi o walkę i mijanki.
No tak, no na, pew- na pewno by było dużo lepiej, tak. E, To od razu widać.
Seba, powiedz, bo ty też zacząłeś jeździć z tatą na zawody zagraniczne. Teraz chyba już regularnie jeździcie do, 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 na zawody X-Raya, tak?
Tak, tak.
Byłeś tam ostatnio chyba nawet.
Tak, byłem.
Jak ci poszło?
Poszło mi świetnie. Zająłem trzynaste miejsce e, w dwa W D i czternaste i szesnaste w cztery W D. A ogólnie no w- dużo większa różnica w ogóle frekwencji wszystkiego, atmosfery. E, No, no inaczej, tak?
Ale tam byłeś czternasty i szesnasty w klasyfikacji generalnej?
E, trzynasty, trzyna, trzynasty w, w dwa W D w generalce i szesnasty w cztery W D.
Czy... Aha. A to czyli tam jest do kogo, kogo gonić i tam jest rywalizacja gruba.
No tak, tak.
No dobra, słuchaj Seba, to gratuluję ci. Za miesiąc jest kolejna runda, to widzimy się, mam nadzieję.
No, mam nadzieję też.
Hejo.